Dzień minus pięć, w nocy nawet do minus dziesięciu. Temperatury spadają, a bezdomni chronią się gdzie tylko mogą. Pustostany, śmietniki czy klatki schodowe. Między innymi takie właśnie zgłoszenia przyjmują strażnicy miejscy i policja. Ale na pomoc nie zawsze jest czas i dociera na czas. Monika Aleksandrzak.
Klatka schodowa w jednym z bloków na Teofilowie. Tu schronienie od mrozu znalazła dwójka bezdomnych.
Lokatorzy w drugi dzień świąt przed południem zlokalizowali parę bezdomnych, która spała. Na miejsce była wzywana straż miejska, próbowali dobudzić ten, ten duet. O ile mężczyzna, jak się później okazało, bezdomny, czterdziestoczterolatek w stanie upojenia alkoholowego żył. Niestety kobiety nie udało się już dobudzić.
Wiadomo już, że kobieta nie zmarła z wychłodzenia, nie wiadomo jednak, kim była. Bezdomny, który jej towarzyszył, twierdzi, że spotkał ją w nocy i razem postanowili szukać schronienia. Dlatego zarówno policja, jak i Straż Miejska wzmożyły kontrolę pustostanów, altanek, ogródków działkowych i innych miejsc, w których mogą nocować bezdomni.
W godzinach wieczornych, gdzie to zagrożenie jest większe, spadek temperatury, więcej wtedy bezdomnych schodzi na noc, żeby gdzieś się schować i zagrożenie wtedy występuje większe.
Zamknięta dwa, pergola wewnątrz bezdomny.
Strażnicy jadą pod wskazany adres, tam w pomieszczeniu na odpady znajdują bezdomnego, ale ten pomocy nie chce przyjąć.
Proszę pana, to już nie mówię tutaj o przeszkadzaniu, ale o pana zdrowiu i życiu. Przecież jest mróz, jest teraz minus pięć bądź sześć. Może pan zamarznąć.
Nie, ja tutaj nie, nie zamarznę. Ludzie, dobrzy ludzie, którzy tutaj mieszkają w tym bloku, przynieśli mi kożuch, przynoszą mi herbatę, przynoszą mi jedzenie.
Tak? Ale to nie jest, to nie jest miejsce do, do spania.
Sam kożuch na takie mrozy nie wystarczy, wiedzą to ci, którzy przebywają w świetlicy dla bezdomnych przy Piłsudskiego. W takich miejscach często słyszy się o ofiarach minusowych temperatur.
Na Nieciegnanej, Stróżówka, to tam. Ja tam tak samo spałem, no nie powiem, że nie. Ale akurat jak przy, przyszły mrozy, to ja nie spałem tam. No i no, niestety zmarł. Zamarzł.
Świetlica przy Piłsudskiego jest czynna do szesnastej, potem bezdomni muszą przejść do noclegowni. Tam miejsce znajdzie się dla każdego.
Zawsze dostawiamy materace na podłogę, na korytarzu, na krzesełkach. W tym momencie już nie chodzi o to, żeby mieć łóżko, tylko żeby nie być na dworzu.
Warunek jest jeden, trzeba być trzeźwym.
Jeżeli pod wpływem alkoholu, no to do MOPiT-u zawozimy, gdzie jest tam już opieka lekarska i on, lekarz sprawuje bezpośrednio nadzór nad osobą, która jest pod wpływem alkoholu, żeby nie zamarzła.
Służby apelują, żeby nie być obojętnym i o każdym przypadku informować policję i Straż Miejską, bo dzięki temu możemy uratować ludzkie życie.